Gościniec Radia Września dziewięćdziesiąt trzy i siedem.
Przed mikrofonem Karol Krzeszowiec, rozpoczynamy program Gościniec. Dziś moim i Państwa gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Zbigniew Dolata, gnieźnieński poseł, dodajmy. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, gnieźnieński, wrzesiński, jak najbardziej.
Ale nasz, ale można powiedzieć, że tutaj z, nasz, z naszego fyrtla.
Tak, Wielkopolski, Wielkopolski i Polski.
Panie pośle, rzecz, która wywołała wielkie emocje, skrajne w niektórych wypadkach, czyli pomysł rządu, jeśli chodzi o opodatkowanie reklam. Proszę mi powiedzieć, jaki jest cel wprowadzenia tego, takiej daniny?
Wyrównanie szans, bo dzisiaj mamy taką sytuację, że te największe podmioty, te koncerny medialne, bardzo często z kapitałem obcym, praktycznie nie płacą w Polsce podatków. Nie tylko zresztą w Polsce, w różnych krajach Unii Europejskiej jest podobnie. Po prostu unikają opodatkowania.
Unikają, bo mają też i prawników, mają sztab ludzi, którzy kombinują, jak obejść to, co dany kraj wprowadza. No mali tego nie mogą zrobić, bo ich na to nie stać. Nie boi...
Radio Września na pewno, na pewno nie jest w stanie uniknąć e, jakichkolwiek podatków, tak samo jak, jak Wiadomości Wrzesińskie i inne media lokalne, które po prostu te podatki płacą, a duzi, tak jak pan redaktor wspomniał, sztaby prawników unika.
Nie boicie się, że, nie boicie się, że też znajdą na was sposób, mówiąc kolokwialnie?
Znaczy tak, no to jest oczywiście taki test na siłę państwa. Państwo nie może tolerować takiej sytuacji, że mali mają gorsze warunki funkcjonowania na tym samym rynku niż ci najwięksi gracze.
Wspominają Państwo o Węgrzech, między innymi. Od dwa tysiące czwartego roku tam jest podatek progresywny, ale jest spora różnica, bo to jest jeden procent w wysokości do pięciu miliardów forintów. To jest około dwanaście i pół miliona złotych. My mamy siedem i pół procent i jeśli chodzi o przychody do pięćdziesięciu milionów euro. Łapią się w to wszyscy, i ci najmniejsi, i ci najwięksi. To nie lepiej byłoby obniżyć, że tak powiem, tę stawkę?
Nie. Panie redaktorze, absolutnie, absolutnie nie łapią się najmniejsi.
No,
Nie, ja, ja powiem, jakie są założenia.
no ale jeśli, jeśli mamy próg do pięćdziesięciu milionów y, przychodów, to łapią się ci, którzy mają pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy i pięć milionów.
Nie, nie, panie redaktorze, no to, to właśnie na tym polega nieporozumienie. Jeśli chodzi o y, reklamę tak zwaną internetową, tak, czy, czy media, y, tak, dwa warunki jedno, jednocześnie, czyli przychody w skali całego koncernu, czyli w całym siedemset milionów, siedemset pięćdziesiąt milionów euro, czyli trzy miliardy czterysta milionów złotych.
To tam najwięksi, tam dwa warunki muszą być spełnione, tak. I to zgadza się. siedemset pięćdziesiąt milionów euro. To się zgadza.
I drugi warunek w kraju, przychody na poziomie pięciu milionów euro, czyli dwadzieścia, około dwudziestu dwóch milionów złotych.
Tak jest, dokładnie.
Więc jeśli Radio Września ma przychody rzędu pięciu milionów euro z reklamy, to ja To ja właśnie, to ja życzę każ- każdemu właścicielowi mediów w Polsce, żeby miał takie przychody.
Myślę, myślę, że nasz właściciel by się ucieszył wtedy. Ale, ale to jest podatek y, od reklamy w sieci.
I teraz jeśli, jeśli chodzi o media, o media tradycyjne, jasne, jasne, tak.
To jest podatek od reklamy w sieci. Te dwa warunki muszą być. Mhm.
I teraz jeśli chodzi o media tradycyjne, tak, czyli na przykład o, o Wiadomości Wrzesińskie, jeśli poruszamy się tutaj na, na tym naszym terenie, to Przychody nieopodatkowane do piętnastu, do, nie, do piętnastu milionów złotych.
Mhm. trzydziestu milionów złotych.
Do piętnastu milionów złotych nieopodatkowane. Do trzydziestu. Między piętnaście a trzydzieści to jest dwa procent.
Dokładnie, do trzydziestu milionów dwa procent, a sześć procent powyżej tego progu.
Więc, więc jeśli, jeśli tak, ale do piętnastu milionów strefa hmm. wolna. piętnaście milionów złotych z przychodu z reklamy dla większości ogromnej, praktycznie dla wszystkich mediów lokalnych jest absolutnie nie do osiągnięcia. To jest w skali roku, tak? To to proszę sobie wyobrazić teraz, ponad milion złotych miesięcznie przychodu z reklamy. No to to są gigantyczne pieniądze i, i to są, tak, i to są środki, które y, nie będą w dalszym ciągu opodatkowane.
To jest, to jest bardzo dużo.
Natomiast wielcy wydawcy, tak, zapłacą niemieckie.
Wzorowali się Państwo na Austrii. W Austrii, z tego co udało mi się dowiedzieć, jest troszeczkę inaczej to skonstruowane, bo płaci się od wartości dodanej, od podatku V A T. Czyli jeśli na przykład w Austrii za sto euro ktoś sprzeda reklamę, V A T wynosi dwadzieścia procent i od tego V A T-u płaci się pięć procent, w tym wypadku jeden euro. Nie uważacie, że na przykład niższe opłaty mogłyby przynieść dwa efekty? Po pierwsze, że faktycznie wpływy byłyby wyższe, bo nie opłacałoby się kombinować, uciekać.
No więc akurat przy tym podatku od przychodu nie ma żadnej możliwości ucieczki. I największy nawet sztab prawników nie jest tak.
Od przychodu tak.
Więc dlatego ten podatek jest bardzo prosty. I, i
A dlaczego nie od dochodu? Przecież dochód to jest to, co tak naprawdę faktycznie zostaje.
no, no więc, no, no, panie redaktorze, więc pan redaktor sugeruje, żebyśmy wprowadzili takie rozwiązanie, które będzie bardziej skomplikowane i które właśnie temu sztabowi, które właśnie temu sztabowi, pra, tak, temu sztabowi prawników da robotę i oni w, tych, w przypadku tych wielkich mediów znajdą takie obejścia, że nie zapłacą ostatecznie tego podatku.
Znaczy, zgadza się oczywiście, bo mamy odliczenia.
Więc my właśnie tego nie chcemy.
Stąd, stąd, stąd skierowanie na przychód, a nie na dochód.
My właśnie tego nie chcemy. Dokładnie tak, dokładnie tak. To jest naj, najprostszy sposób nie do, nie do obejścia yy, i jeszcze raz podkreślę, dotykający yy, czy dotyczący tylko tych największych mediów i nie wpływający oczywiście na wolność yy, słowa, bo zapłacą wszyscy nadawcy. Zapłaci i telewizja publiczna, bo to będzie od...
Ale telewizja publiczna dostaje pieniądze z abonamentu plus, plus wyrównanie.
A no, ależ, ależ oczywiście,
Nie, nie, nie mam tutaj, nie biję w abonament w żaden sposób, bo w wielu różnych krajach abonament pod taką czy inną formą funkcjonuje i, i, i załóżmy, że, że to jest okej.
ależ oczywiście.
Tutaj nie musimy się dostosowywać, ale, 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 ale plus, ale plus, plus dwa miliardy, plus dwa miliardy stawia troszeczkę telewizję polską w tro-, bardziej uprzywilejowanej sytuacji, bo nie dość, no dobrze, zapłacą, że płaci trzydzieści procent, tak?
Zasada jest taka, masz przychód z masz przychód, masz, no ale to proszę, to proszę zwrócić, to proszę zwrócić uwagę na co, nie, na co, nie, na co te środki, na co te środki z tego abonamentu i yy, nie, pł, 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 płaci, płaci ten podatnik, tak, czy w formie abonamentu, czy w formie tej dotacji, płaci na przykład na serial Osiecka, płaci na, na transmisję wydarzeń sportowych które Polacy chcą oglądać, a w mediach komercyjnych nie mogą obejrzeć.
Na koncert w Teatrze Wielkim, choćby walentynkowy. Mhm.
Gdyby pan redaktor obejrzał na przykład ofertę programową, kulturalną stacji T V N, to by pan zobaczył, że jest niezwykle, niezwykle wręcz miałka.
Nie spierajmy się do, co do tego, co jest wyższą kulturą albo niższą, bo zaraz przejdziemy na spór, czy disco polo i koncert w Teatrze Wielkim Króla Disco Polo jest tą kulturą wyższą czy niższą.
Że... Nie, nie, ja...
Tego tematu nie czepiajmy, panie pośle, bo to są, to są nasze, ale to są...
No tak, no, ale w Disco Polo, w Disco Polo zo, zo, zobaczymy, usłyszymy we wszystkich stacjach, panie redaktorze, prawda?
Zgadza się, ale to są, ale to są nasze, że tak powiem, indywidualne odczucia.
Jasne, jasne.
Co, co, co kto lubi.
Nie krytykuję, nie krytykuję gustów.
Nie krytykujmy żadnej muzyki, bo muzyka ma nam sprawić frajdę.
Tak. Więc ja nie krytykowałem.
Ja również nie.
<laughs> To się cieszę.
Tylko Dobrze, zbliżamy się do końca naszego czasu antenowego.
Mamy tutaj akurat zgodność.
Mam jeszcze jedno pytanie. Dlaczego akurat w tej ustawie o tym podatku od reklam znalazł się na piętnastej stronie zapis o ilości polskiej muzyki i zmuszeniu de facto nadawców do tego, żeby grać... Czy polska muzyka, jakakolwiek, jest tak zła, że trzeba zmuszać do jej słuchania? Politycy muszą nas zmuszać?
Ale takie, takie zapisy są właściwie w większości systemów prawnych krajów europejskich.
Ale czy musimy się wzorować na tych zapisach?
Zwyk... Nie, znaczy oczywiście, oczywiście możemy...
Nie, panie pośle, ja tak z czysto, z czysto ludzkiego punktu widzenia, jeśli ja coś lubię, to ja to kupuję, bądź tego słucham, bądź dążę do tego, żeby danej rzeczy bądź jakiejś usługi mieć więcej. Jeżeli ym, nie lubię, nie dotykam, to nie chciałbym, żeby ktoś mi to na siłę wpychał.
No dobrze, no ale to dzisiaj te przepisy obowiązują, bo to nie jest tak, że ten projekt już istnieje, bo jest on w sferze na razie kon- takich prekonsultacji, prawda, więc tu nie mówmy o, o tym projekcie, tylko mówimy, mówimy o, o nie, nie, mówimy o rozwiązaniach, które już obowiązują, tak, bo już, bo, bo już obowią- obowiązują, tak, określony, określony procent.
Mhm. O pomyśle. Tak, mamy, tak, oczywiście każdy nadawca musi, musi nadawać określoną część, ale tutaj, tutaj te limity są mocno zwiększane i tak
Nie, no i teraz gdyby pan redaktor na tym miejscu, na którym ja teraz siedzę, miał jakiegoś y, polskiego twórcę muzyki, to by powiedział y, zniesienie tych zasad, które y, sprawiają, że stacje muszą właśnie emitować również polską muzykę w określonym procencie, to by, tak, to oczywiście, no to, to polscy artyści byliby na straconej pozycji, więc
spowoduje upadek tego artysty. No zgadza się, ale czy tego nie powinien regulować troszeczkę bardziej jednak rynek, żeby artysta, artysta...
no nie, no właśnie, no, no rynek, rynek tego nie reguluje i dlatego większość państw europejskich stosuje takie zasady. W największym chyba stopniu stosują to Francuzi, prawda, bo, bo oni dbają o rozwój swojej kultury i tak samo my, Polacy, musimy dbać o rozwój naszej kultury.
Francja. Francuzi, tak, zgadza się. Panie pośle, na, naprawdę, musimy kończyć, bo zostaniemy zdjęci z anteny za zbyt długą rozmowę. Proszę państwa, moim i państwa gościem był poseł Prawa i Sprawiedliwości Zbigniew Dolata. Rozmawialiśmy o kontrowersyjnej bardzo sprawie podatku od reklam, którym będą obciążone wszystkie media solidarnie. Oprócz najmniejszych.
Podatek jest, podatek jest niekontrower-, niekontrowersyjny,
Jak ja mówię o sprawie. Nie, nie mów, podatki zawsze są kontrowersyjne, panie pośle, bo to jest coś, co wyciąga państwo z naszej kieszeni.
a
Ja wiem, że to wraca.
musimy płacić, musimy, musimy, panie redaktorze, płacić podatki wszyscy.
Ja wiem, że to wraca.
Nie może być tak, że są święte krowy, które podatków nie płacą. Myślę, że z tym wszyscy nasi słuchacze się zgodzą.
I tym kończymy. I tym kończymy. Uprzejmie dziękuję za wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Gościniec Radia Września dziewięćdziesiąt trzy i siedem. dziewięćdziesiąt trzy i siedem. Radio Września. Najlepsze polokalne.